Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Natural. Co tam u was, ziomeczki? Możecie napisać w komentarzu, co tam u was, jak dzisiaj spędziliście dzień. A dzisiaj, ziomeczki, będziemy rysować nymfę, bo zauważyłem, że ta seria bardzo, bardzo wam się spodobała. Ostatnio było dwóch mężczyzn, czyli Samu i Nitro, i daliście im po tyle łapek w górę. To zobaczymy, ile dacie kobiecie. Dobra, ziomeczki, a więc na dzisiejsze zdjęcie nymfy wybrałem takie zdjęcie. Tak, wiem, jest to filtr, ale bardzo mi się podoba, myślę, że jest spoko i myślę, że będzie w miarę ciężko to narysować, bo to jednak jest dziewczyna, a dziewczyny, wiecie, inaczej trochę wyglądają od mężczyzn, ale myślę, że jakoś damy radę. A więc najpierw zaczniemy od... Kurde, felek. No od głowy, nie? Dobra, zmniejszymy to troszeczkę. No i lecimy z tematem. Nymfa mnie zabija, ale co tam? No i wykasowałem to. Dobra, od nowa, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. A jeszcze raz, jeszcze raz, żeby nie było. Trzeba dobrze rękę ustawić tutaj. To nie jest takie łatwe, mówię wam, że to nie jest takie łatwe do narysowania. Za gruba, nie? Teraz będzie za grubo. Dajmy jeszcze raz. Hopsasa. Nie, no to nie może być taka bulwa, no. Konrad, skoncentruj się. O, o, o. O, teraz jest spoko. Ty, nawet mi wyszło tej. I to tak w miarę za pierwszym razem. Dobra, to lecimy dalej. Teraz co by tutaj dorysować? Oczy czy włosy? Najpierw myślę, że twarz jej narysujemy, nie? Ty? Dobra, już myślałem, że zgubiłem myszkę. Dobra, to najpierw te wielgachne oczy z tego filtru. Czekajcie chwilę. To trzeba zrobić umiejętnie, to trzeba zrobić bardzo umiejętnie. Hops. I hopsasa. O Boże. <laughs> Ale wielkie oczysko. I hopsasa. I hopsasa. Myślę, że nawet nam wyszło. Nawet nam wyszło, potem trzeba będzie, to znaczy te oczy je będzie trzeba trochę grubsze zrobić. Jak widzicie, a czekajcie chwilę. Zrobimy sobie o tak. Jak widzicie, ona ma takie brwi pomalowane, nie? To czekajcie, zróbmy to trochę grubsze tu. O! Myślę, że nawet spoko nam wyszło. Czekajcie. Jest dopiero początek, więc jeszcze możemy się gdzieś zagubić. Ale... O! Tak będzie git? Tak będzie git, mi się wydaje. Tutaj trzeba jeszcze takie te zrobić. Takie odchodzące tutaj. O! Czekajcie. Jak to idzie w tamtą stronę, to tutaj musi iść w tą stronę, tak mi się wydaje. Tak, dobrze będzie.
Chyba tak. Trochę nierówno jest, ale damy radę. Te wielgachne jeszcze gałki oczne trzeba tutaj dać. Ale mi też to kółko wyszło. Trochę kijowo, ale damy radę. O, ty, spoko mi się wydaje, nie? A wy co myślicie? Ty. Mi się tam w sumie podoba. Dla mnie jest chyba okej. Nawet takie trochę babskie te oczy wyszły, nie? Jak myślicie? Dobrze jest? Mi się wydaje, że jest git. Te oczy trzeba będzie zrobić zielone. Może już od razu je zakolorujemy. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Żeby potem się nie męczyć. Czekajcie, jeszcze tutaj trzeba dać takie... Kurde, takie... No wiecie, co to jest w oku tej gałki ocznej, nie? Wiecie, o co mi chodzi, nie? Takie o... Nie wiem, po co ja to robię, ale okej. No, jako już to jest kobieta, spróbujemy bardziej jakoś... No lepiej to narysować niż chłopaków, ona ma zielone oczy. Takie w miarę o, chyba takie, nie? Czekajcie, gdzie jest to? Czy będę mógł to zrobić? Tak, mogę to zrobić. No i myślę, że nie jest źle. Mogłoby być lepiej, ale na pewno nie jest źle i na pewno nie jest najgorzej, że tak powiem, tak? Teraz ten głupi filtr, nie, teraz nos czy te? Chyba najpierw narysujemy te, nie? Brwi. Dobra, gdzie jest pędzel? No daj mi ten pędzel. Dobra, mamy brush. Brwi muszą być takie. Ach, nie mogą być zielone. Muszą być czarne. Powiem wam, że nawet chyba nie jest źle. Powinniśmy zrobić to większym tym, bo jednak dziewczyny sobie pogrubiają te brwi. O. To trochę, nie, nie za grube, spoko. Tym spoko mi to wyszło nawet. Teraz trzeba zrobić nos. I to będzie najcięższe w tym wszystkim do zrobienia, bo ja nigdy, ziomeczki, nie umiałem rysować nosa. Nigdy. Zrobimy to najpierw takim szkicem, ołówkiem. O, ty, nawet coś... Dobra, niech będzie taki nos. Pierwszy raz mi takie coś wyszło, powiem wam szczerze. Czekajcie chwilę, bo się trochę stresuję. To musi być tak bardziej... Wiecie, o co chodzi. Trochę ten nos jest słaby, ale...
Ale innego nie potrafię narysować, no po prostu nie potrafię rysować nosa, rozumiecie to? O, czekajcie chwilę. Jakbyśmy tutaj zrobili trochę tak rabi. Raba, raba. I jeszcze raz to spróbowali zrobić. O tak. I na przykład niech będzie o tak i tak. Nie, nie, nie. To trzeba usunąć. Tutaj trzeba usunąć to. I jeszcze raz po prostu spróbować narysować ten nos. Jakby to tutaj zrobić? Tak o. Tak o. I czy nam się uda tym razem? Nie, nie uda nam się tym razem. Więc zostawmy ten nos tak jak jest, bo jest spoko. Jest, mówię wam, jest dużo lepiej niż normalnie bym to narysował, szczerze mówiąc. Nie, nie, dobra, dobra, tak jest ok, jest ok, jest ok, Konrad, już nic tutaj nie rób, tylko po prostu to pogrubimy naszym brushem i musimy zrobić trochę mniejsze. I o, o i tak. Nawet spoko wyszło, szczerze mówiąc. Wyszło nawet ok, na pewno nie jest źle. Teraz usta. Usta kobiety to muszą być takie, wiecie, trochę grubsze. I czy nam się uda zrobić to? Tak, uda nam się. Teraz tutaj trzeba walnąć tak, o. Ty? To w sumie nawet wygląda jak dziewczyna, no nie? A wy co myślicie? Myślicie, że jest git, czy nie? Dla mnie jak najbardziej jest spoko. Teraz usta, taki kolor musi być o taki. Mi się wydaje. Tak, niech będzie taki. Pam, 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 pam. Tutaj o. Usta i oczy wyszły pięknie. Więc teraz trzeba narysować ten taki, te policzki takie, ten filtr taki, wiecie o co mi chodzi, nie? Dajcie mi jakiś fajny, o, czerwony taki może być, czerwony w sumie może być. Szkoda, że nie mamy takiego brusha, co... A w sumie? Czekajcie, mam dobry pomysł. Nie, musi być to większe jednak. I trzeba cofnąć i jeszcze raz cofnąć i musi być to takie o. Takie o i myślę, że teraz naprawdę jest spoko. Szczerze wam mówię. Teraz jest naprawdę spoko. Trochę tutaj wyjechałem, ale to nic, bo i tak to jeszcze jest na nosku ten filtr taki.
To nawet mi się to podoba tej. Czuję, że mogę być wielkim artystą i coś mi jednak tutaj wychodzi, no nie? Naprawdę nie jest... It's not bad, it's not bad, że tak powiem. Teraz włosy i to będzie najgorsze. To będzie, ziomeczki, najgorsze. Gdzie jest pędzel? Dobra, mamy brush. I tutaj musi być... Czekajcie, tutaj jest jakby takie o. I tutaj muszą być włosy. I tak o. Ona ma tak o tam schowane z tyłu. Dobra, tutaj musi być takie czarne pasemek. I czemu te samochody u mnie cały czas jeżdżą, to nie wiem, ale mnie to trochę denerwuje. Nawet bardzo mnie to denerwuje, można powiedzieć. Tutaj mamy pasemka. I tutaj ma taką jakby grzywencję. O, grzywka mi wyszła i czy będzie dobrze? Chyba będzie spoko. Dobra, to jeszcze tutaj muszą być włosy dalsze. <laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda. Tutaj musi być czarne, muszą być czarne te włosy. Czekajcie chwilę. Włosy muszą być czarne, o tak. Tu też ma pasemka przecież, nie? Z tego co widzicie. Z tego co widzimy, a resztę ma blond. To jest taki jasny blond. Damy to, o, damy to. To jest jaśniejszy taki. Nie, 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 nie. Damy jednak, czy taki, o. Taki może być. Taki może być. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. I proszę Państwa, co z tego będzie? Jeszcze ta ręka tam musi być. Ja pierdzielę, zapomniałem o tym. I tutaj jeszcze muszą być włosy. O, proszę bardzo. Czy nam to wyjdzie? Tak, wyjdzie nam. Powiem wam, że nie jest źle. Nie jest źle. Myślę, że nymfa nas nie zabije. No jak już to trochę dostaniemy tam po pysku, ale na razie jest dobrze. <laughs> Ja pierdzielę ten palec. Nie, nie, nie. Cofamy to. Cofamy to. Bo ona musi się opierać o tą rękę tu. Czekajcie mi teraz. Czekajcie teraz chwilę. O, tutaj musi być tak, o. Tu ma jeden palec. Tam będzie drugi do góry. Teraz tak.
O. Drugi palec. I tutaj jest ręka jak coś. Tutaj jest jej ręka, ona się tak podpiera, wiecie, o co mi chodzi, nie? Drugi palec, trzeci palec, trzy palce, czwarty palec jeszcze jej tu wychodzi. A piąty palec ma gdzieś tam schowany, nie? No to nie mogę jej narysować, tylko trzeba narysować te tipsy jeszcze. O. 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 I o. I tak się właśnie nymfa trzyma za palce. O. <laughs> No, it's not bad, it's not bad, że tak powiem, no. Tutaj muszą dalej włosy jeszcze schodzić. Tak. O, i nie, źle mi się wydaje. Teraz tak. Dajmy, czekajcie, jeszcze takie pasemy tutaj zrobimy sobie. I tak. I teraz dajmy ten żółty kolor. I malujemy to. Malujemy, malujemy, malujemy. Włosy już mamy zrobione, ziomy. Włosy już mamy zrobione, w sumie wszystko mamy już prawie zrobione, tylko jeszcze trzeba zrobić twarz. Trzeba, wiecie o co mi chodzi, nie? Dajmy trochę większy size i lecimy z twarzą. Tu, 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 tu. Powiem wam tak. Wiecie, co wam powiem? Że daleko od nymfy na pewno nie jesteśmy, ale no nie jest to perfekcja, ale my się zresztą dopiero uczymy, więc wydaje mi się, że it's not bad. Jak na first time robienia dziewczyny w Paincie, bo uwierzcie mi, że nie jest łatwo, a na pewno nie tą myszką. To mogę wam powiedzieć od razu. Ale przynajmniej się staraliśmy. Przynajmniej się staraliśmy. Teraz jeszcze trzeba zrobić, no wiecie, dekolt. Dekolt, tak? Dobra. To tu Nymfix masz dekolt taki. I bluzę masz tutaj jeszcze. Tutaj będzie bluza. I tutaj też jeszcze masz trochę tej bluzy.
Dobra, tam dalej to już nie widać, to nie trzeba robić. I bluza jest też taka granatowa jakby, no to daj... Nie, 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 musi być bardziej. Dajmy o taki kolor. Niebieski, niech będzie niebieski. Tu, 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 tu. Mamy niebieski kolor. Tu, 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 tu. Tutaj jest trochę białe. Czemu to? Tutaj musi być trochę białego. To jest bluzka biała, ale żem to zrobił, ja pierdzielę, ale ja to zrobiłem. Tutaj ma białą bluzkę. I tutaj białe ciało, taki kolor. No, myślę, że byliśmy blisko tego i jeszcze trzeba jest zrobić background, of course. I background w tym momencie będzie pomarańczowy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, powiem wam, że tak 2 na 10, ale myślę, że daliśmy radę. A wy co myślicie? Zostawcie mi komentarz, co wy myślicie i napiszcie, kogo mam narysować następnego. I postarajcie się przebić łapki, bo to jest jednak dziewczyna.